Cześć, z tej strony Max i dzisiaj gramy sobie razem z moją siostrą Fortnite'a.
Cześć!
Gaby...
E.
Um, grałem sobie dzisiaj z Gabrysią dlatego, że Gabrysia założyła sobie um, konto na Epic, na Epic Games. Tutaj, Gabrysia, do tego budynku. Masz właśnie tam... O nie, ktoś przyszedł. O! O! Moją... O, o, ten, jest nowa broń. E, już pierwszy kill. Ale on był sam, nie wiem dlaczego.
Bol. Piłka.
A Gabrysia, nie bawimy się. Trzeba wygrać ten mecz. E, no i ba bardzo jestem szczęśliwy, że Gabrysia ma Epika. Weź sobie wypij.
Już. Mm.
I dawno nie nag... no. I jeszcze nagrywam e, dlatego, że e, dawno nie było Fortnite'a na tym kanale i inne.
Ja nie mam ani broni, Masiu.
Wiem, nie było, nie było po prostu filmiku z Fortnite'a, dlatego dzisiaj właśnie... O kurde!
Hej, ja się leczyłam. Ja jestem tym.
Weź broń sobie.
Okej, dziękuję. A teraz mam pierwszą broń. Hej, on tu ma.
Ja się nie strzelaj tutaj w to.
Okej.
Już, tak?
Mhm. Tylko moje życie się nie uleczyło. Wiesz?
Koniec.
A.
Masz, Gabrysia. Ale dobrze nam poszło. No, mamy już trzy kile. Tak szybko, więc jest super! O, wszedłem do toalety. <laughs> Gabrysia, chodź.
Sikałam.
No, o. Dobra, potki zostawiam na później, Gabi.
Mhm.
O kurde, może lepiej nie tam, Gabrysia, nie tam, bo tam jest czołg, tam nie jest czołg.
Okej.
Chodź za mną. Um, e, tam upstairs, upstairs. Kurde, chyba nas zauważył.
Uciekamy.
Oni tam strzelają, chodź ze mną.
Oj!
Spokojnie. Nikt cię nie zobaczył?
Chyba.
Gabrysia, pomóż! To jest skin V!
Wi?
To jest skin V, no. Szybko, ładnie zabij. Jest! Zabij ją.
Halo!
No, za... mogła się załatwić kilofem, wiesz? Okej. Coś jest za nami. Koniec?
Koniec.
No.
Apteczka.
Em, weź sobie.
Nie? Okej, już.
Chodź ze mną. Bo tam była apteczka też.
Już. No możesz sobie wziąć. To ja jak wziąłem, to to ja muszę wziąć. Wiesz?
Aha. Em, tutaj była apteczka, weź sobie weź.
Ja?
No.
Czemu nie ty?
Bo ja będę mieć tutaj coś takiego.
Mhm.
Nie. To jest do czołgu, Gabi. Maksiu może załatwić czołg. Chcesz, żeby Maksiu załatwił czołg?
Tak.
Może mi się uda.
To się lubi noc. Ojej.
Okej, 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 okej.
Uuu. Hu!
Okej, uciekaj, uciekaj. Jeszcze to, jeszcze tutaj amunicję, okej, chodź. To było normalne, to było normalne, poczuję.
Twoja... Twoje cudełka świecą. Wiesz?
No.
I się co widzę. Hej.
Okej, uciekać.
Tam jest skrzyneczka.
No tak, uciek- ale trzeba uciekać.
Mhm. Nic fajnego.
Chodź. Tutaj, do wana uciekaj. Znaczy straciłem za wyrówki.
Mhm.
Bo zaraz giniemy. Uff. Udało nam się.
Jedziesz w wodę.
Mamy, Gabrysia, już pięć kilów.
No jedziesz w wodę?
No.
<laughs> A, jadę.
Doktor Slone.
A to jest lom?
Dlaczego tutaj muszą być wszyscy, którzy mnie nienawidzą?
Mm.
Wszystkie boty. Po co? No po co? Powiedzcie mi. O, o kurde, o kurde, o kurde, Gabrysia, uciek, uciekaj, uciekaj, chodź za mną, chodź za mną, chodź za mną. Oni strzelają! Wiedziałem, chodź za mną!
Hej, nie mogę! O.
No po prostu chodź.
Uff! Hej, jestem zapakowana.
No to chodź za mną! Mówię ci. Cały czas ci mówię.
Nie ulepiam botów.
Ja też. One są wkurzające. Chodź! Nie strzelaj w nich. Przecież wiesz, że masz mało życia.
Mam co?
No, ale tam mia, mia, masz też mało, wiesz?
Mhm.
Zjechali ci.
Mhm.
Tak samo jak mi. Zjechali.
No. Już idę, już idę.
Weź apteczkę. O, Gabrysia, uciekaj! Bo oni tam w nas strzelają. Kurde, dlaczego ja jestem taki słaby? Kurde. Chodź, Gabi.
Okej.
Nie strzelaj w samochód. No chodź, ona jest za drzewem.
Ona ma unicorna ja.
Gabrysia, nie! Załatwię kilofem.
A.
Mam, mam prawie, prawie zero amunicji.
Nie tak prawie zero.
Wiem. Ale to nic.
Proszę.
O, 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 o.
Co?
Tak dużo.
No może być, tak teraz?
No.
Okej. Huh. Trzeba tam pójść. My jesteśmy tutaj, trzeba iść tam. No dobra, nie aż tak. Trzeba tutaj. Stąd... A, stąd jest daleko, więc... Ah. E, dlaczego tutaj jest zima?
Ja nie wiem, jak się...
Zima, zima, zima.
Przecież dzisiaj nie ma zimy. O, to lodowa woda.
To fakt. O, jesteśmy.
To lodowa woda.
To się Gabrysia odbija.
A.
Od, od tego. Jezu, jak to wygląda. Popatrz się do góry.
Ło.
Ma bardzo mało budowca.
No dawaj, lub.
O! Ktoś tam nas strzela, Gabi. Chodź. And you're dead now. Gabrysia, tutaj! Jeszcze strzela w nas. You're dead now. <laughs>
Lodek mały.
Ty! Ja cię! Mam osiem kij!
A ja? Zero.
Gabrysia, weź sobie to.
Hmm?
No. I weź sobie to. I weź sobie to.
Już nie mam więcej.
Ale Gabrysia, przecież to jest słabe, więc możesz wziąć za to. A i tak masz już jeden taki, tylko jest lepszy.
Ty. Pom, pom, pom.
Potrzebujesz trochę amunicji? Nie, jest okej.
Po Among Us.
No, tylko ze strzelby. Ze strzelby, Gabrysia. Tam jest strzelba. Nie to. Nie to. To. Amunicja. Im... O, ale mam teraz tu budowca. Chodź, Gabrysia, storm, storm.
Okej.
Dlaczego ja to cinęłam?
Osiem kili, ty. Dobrze nam idzie. Tak zazwyczaj, tak zazwyczaj jak gram sam, solo, to dostaję em, jakoś dwadzieścia, piętnaście kili.
A ja mam dalej zero.
Ale teraz gram z Gabrysią, więc wiecie, w pary i inne takie rzeczy, więc...
Ui, a, dobra.
Ale i tak to jest dużo.
Jedenaście ludzi zostało, Masiu.
No. To nie, nie wiem, co tutaj...
Hmm?
Tutaj jest coś. O! Muszę to wypić. Al... Albo nie. Wiesz co, Gabrysia? Ty sobie wypij. Poczekaj.
Nikogo nie ma, to ja mogę.
No, szy- szybko, bo teraz może ktoś się pojawić. A zostało jeszcze jedenaście ludzi. Patrzę, czy nikt się nie bije.
Szukam. Nie ma.
Um, Okej. Tam ktoś się bije, posłyszałem. O! O! Patrz, Gabrysia! Tutaj!
Ziomek! Ziomek! Ziom! Nie bił mojego brata.
Gabrysia, pomóż!
Już! Pomagam ci.
Tutaj!
Uuu!
Miałaś mało?
Co?
Weź, weź się ulecz apteczką.
Okej. Już.
Gabrysia, za tobą!
Nie muszę. Przecież.
Pomóż!
Już. Widzisz co tu?
Tutaj ktoś jest.
Ja nie mogę. Ja to tu?
Chodź. Dlaczego we mnie strzelałaś?
Hmm. Uuu. <laughs>
No.
Coś tam jest.
No to fakt. Właśnie musi się uleczyć. Daj mi apteczkę. Lewy przycisk. I te, no i jakbyś się leczyła. Jakbyś się leczyła. Brawo.
Jedna apteczka, okej?
Aha.
Dobra, chodzę.
Gabrysia, tutaj!
Już.
Pomóż.
Hej!
Aj!
Piąte? To dobrze.
No. No, no, może być tak naprawdę. Mieliśmy ile kili? Dzie- dziewięć kili, Gabrysia, mieliśmy.
Aha.
Piąte miejsce, nie jest aż tak źle. Dobrze było. Mieliśmy nawet dobry loot. Jakby, jakby oni nam nie przeszkodzili, to nawet byśmy wygra, wygrali em, ten mecz. No. No, więc jeśli... Gabrysia. No więc jeśli wam się ten filmik spodobał, to proszę o subskrypcję, lajki i inne takie rzeczy. Dzwoneczek, żeby nie przegapiły cię inne takie ciekawe filmy. I no, do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!
Pa!